Kacper kontra zagorzały fan.
Uwaga, uwaga, uwaga! Zbliża się czas wydatków, wydatków. Rozpoczyna się zjazd kolekcjonerów i fanów science fiction.
Miałeś całkowitą rację. Doskonale tutaj pasujesz.
Świetnie wyglądasz.
Wielkie dzięki, wy również. <laughs> Oni wszyscy myślą, że to jest kostium. Nikt nie podejrzewa, że...
Niesłychane, to przecież dziewczyna!
Dobry żart.
<laughs> Przepraszam, ale nie spodziewałem się tutaj dziewczyn.
Jestem Kacper, a to Kat.
E, chciałeś chyba e, powiedzieć kot?
Ale czuję się raczej jak pies.
Nie obraź się, ale kostiumy kupuje się u Marca. Są znacznie lepsze. Ja jestem chłopiec borsuk i tymi oto szponami zagłębiam się w serce zbrodni.
Wykorzeniam zło, jeśli tylko zdoła gdzieś zagościć.
Pomocy!
Przyjmujemy wszystkie karty kredytowe oraz jeny, drachmy, peso, ale nie przyjmujemy disneyowskich dolarów.
Ach, chodźcie za mną! Znam to miejsce lepiej niż własną kieszeń. Rozejrzyjcie się, to tutaj powstają marzenia.
Jakie marzenia? Tu jest jak w starym garażu. Tak samo pachnie.
A, a to jest najwspanialszy zapach na całym świecie. Stare komiksy. Proszę, powąchaj tylko.
Ach, Jasiu McHort, cwaniaku. Widzisz, jak się dają nabierać? Kocham świat kolekcjonerów, ale najbardziej kocham ich pieniążki.
Dobra, dobra, dobra.
Kto to jest?
A, to ty nie znasz Zeldy Cartier? To słynna gwiazda komiksów, królowa pszczół z planety dziewięć.
Nazywam się Myron, nie Frank.
Nieważne. Następny.
Chwileczkę, zwróćcie mi moje pieniądze!
Jest starsza niż ja.
Ty chyba nie wiesz, co mówisz. W zeszłym roku był Adam West.
Magazyn. Rzućcie nową pakę Supermana pierwszego. Ale tym razem niech farba będzie wyschnięta. O, pogotowie. Dzieciak w ubraniu z cekinami ma złotą kartę swojego ojca. Pokażcie mu towar. Wepchnijcie trochę żwawej wiewiórki. Nikt tego nie kupuje. Nic mnie tak nie podnieca, jak nieprzyzwoity zysk. No, może jeszcze przeogromny kotlet schabowy na talerzu.
Wow, Co to jest?
Zatyczka do nosa Kevina Costnera z Wodnego Świata.
Eee...
To część stroju Williama Shatnera ze Star Trek. Hej, gdzie jest Kacper?
Wombat Mobil! Jest wspaniały! Gdzie on zdobywa te cudowne zabawki?
Kacper, gdzie jesteś?
O, dziwne. Ten mały, on zniknął nagle.
Kacper jest dziwny, czasami gdzieś znika.
Szukaliście mnie?
E, gdzie byłeś?
O, kręciłem się...
Idziemy tędy. Zobaczycie bieliznę Dartha Vadera.
Ten mały zniknął i znów się pojawił. To nie kostium, to, to, to... To był Kacper! Ten Kacper! Mój Kacper!
Nagrodę za najlepszy kostium otrzyma...
Wystarczy już, Zeldo!
Dobra. Gdzie jest mój czek?
Tam. I oto zwyciężył numer trzeci! Chłopiec Bubr!
A to chłopiec borsuk.
Może. Pierwszą nagrodą jest fiolka śliny kosmitów z filmu Kosmiczna Pułapka. Idźcie wydać jeszcze trochę pieniędzy. Do tej nagrody należy też zwiedzanie budynku.
To kapitalne.
<laughs> A może chciałbyś zwiedzać ze swymi przyjaciółmi?
Hej! Doskonale. Puść nas tam!
Widziałem już wiele wyprzedaży kolekcji wielomilionowej wartości. <laughs> Oczywiście, niektóre zostawiam sobie. <laughs> Czasami rzeczy są więcej warte niż pieniądze. Więcej warte niż niejedno głupie ludzkie życie. Jak, jak moja kolekcja kacprów, przyjaznych duszków.
A teraz dołączę do niej wyjątkowy egzemplarz prawdziwego Kacpra.
Kogo? Mnie? <laughs> To przecież kostium z poliestru. <laughs>
Nie próbuj mnie oszukać. Wiem o tobie więcej niż ty sam.
Kat!
Pamiętasz może film sprzed lat Straszna Symfonia? Zahipnotyzował cię wtedy malutki Beethoven. Metronomem! Geniusz!
Metronom, metronom, metron, me...
Bohaterowie przecież nie mogą płakać!
Ja nie jestem bohaterem, ale dobra. Ech, odsuń się, kobieto.
Jest zimny. O, wyczuwam chłód.
A, a Ka Ka Kacper naprawdę jest d d d d duchem.
O! Bohaterowie nie mdleją!
Udało się! Zdobyłem ostatni egzemplarz do kolekcji samego Kacpra.
Muszę się tam dostać!
Nic z tego! Ten McHort jest szaleńcem, a Kacper duchem. Prawdziwym.
Przecież chciałeś zostać bohaterem, więc masz szansę.
O nie! Mnie wystarczają komiksy. Wracam do domu.
Ale z niego bohater. Cóż, to zadanie dla... E, papierogłowej!
Zawsze się cieszy, gdy cię spotka. Gdziekolwiek się znajdzie, jest życzliwym i niezwykle przyjaznym wszystkim stworzeniem. Tak. Teraz co miałbyś ochotę robić? Wiem, już wiem. Zagrajmy w Kacpra domowego!
Przepraszam pana, ale tam jeden człowiek zagina wszystkie okładki w komiksach, które przegląda.
Ach tak? Gdzie?
O rany.
Du, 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 du. Siedem, a więc wygrywam.
Koniec gry! Pora go uwolnić! A ty powinieneś nareszcie dorosnąć. Och, czas najwyższy.
Nie pozwolę sobie odebrać marzeń mojego dzieciństwa. Pogódź się z tym, że nic mi nie możesz zrobić, bo jestem większy.
Czyżby? Ale ona ma przyjaciół. I to bardzo potężnych.
Uważaj, bo znów zemdlejesz, chłopcze chwalipięto.
Ja jestem chłopiec Borsuk! Tak, przestraszyłem się, ale przypomniałem sobie przysięgę Borsuka. Wykorzeniam zło, jeśli tylko gdzieś zagości. O!
Moja kolekcja Kacprów zrujnowana! Och, to nieludzkie!
Kacper, proszę, ocknij się nareszcie. Musimy się stąd wynieść.
A, o, to dużo lepsze niż kręgle.
Co się tu dzieje?
Odsuń się, bo cię spotka mój gniew! O! O, nie wiedziałem, że mam taką moc.
Chodź już, idziemy stąd.
O, nie zostawiaj mnie, przyjacielu. Tylko ty się dla mnie liczysz na tym świecie.
Nie przypuszczałem, że kiedyś to komuś powiem, ale ej, weź się w garść!
Na starych filmach byłeś milszy.
<laughs> Nie musicie mi wcale dziękować, bo jestem chłopiec Borsuk i wykorzeniam zło, jeśli tylko gdzieś zagości. <laughs> Żegnam. Chłopiec Borsuk!
Hej! Y, nie powiedział, jak się nazywa?
O, wiem, kim jest. Jedynym chłopcem dzielniejszym od ciebie.
Pole krzyków.
Mam piłkę!
Mam piłkę!
Mam piłkę!
Ała! Jak boli.
Ech, myślałem, że będzie lepiej. O, ja boli mnie.
Moja, moja głowa!
Dobrze, doskonale było. Bardzo dobrze, dobrze.
O, powiedz prawdę, przegramy.
Nie powinnyście się tym zamartwiać. Przegrana to też zwycięstwo, tylko widziane z innej strony. Musicie się nauczyć przegrywać i czerpać z tego wiele radości.
Może by mi się to udało, gdybym nie musiała grać jutro przeciw drużynie Amber przed całą szkołą.
Jutro przegracie? Tak, tak, tak! Wszyscy to zobaczą!
Tak właśnie będzie. Dla mnie to koniec.
Kat, mam świetny pomysł.
Więc może być jeszcze gorzej.
Popatrz. Uwaga! Tadam! To wszystko twoje.
O co ci właściwie chodzi?
Cóż, zbudowałem, a więc przyjdą.
No dobra, więc jesteśmy!
Czego ty znowu od nas chcesz?
Jakie cudo! Mamy nowe boisko, więc grajmy!
Hej, na tym boisku Kat ma się uczyć grać.
Ach, tak? My ją nauczymy.
Czy to Babe?
To Babe Ruth, najlepszy strzelec wszechczasów.
To najlepszy gracz wszechczasów.
O, najlepszy cukierek wszechczasów.
To takie głupie, że aż mnie boli głowa.
Co pan tutaj robi?
On to zbudował, więc ja musiałem przyjść. Takie są zasady. W zaświatach nie mamy związków.
To nieprawdopodobne.
Grajmy!
Więc to ta młoda dama, którą mam uczyć grać. To proste. Tak. Po pierwsze trzeba mieć kij.
Eee, nie ja!
Zobaczmy. Tak, ten będzie dobry. No dobrze. Piłeczkę uderzamy miejscem na kiju zwanym umownie słodką plamką.
Ja, ja nie mam słodkiej plamki!
Która jest mniej więcej o tu.
To nie słodka plamka, lecz mój nos! Chodź tu, żarówo!
Eee, przynajmniej będę grać.
Teraz patrzę prosto na piłkę i...
On spłaszczył mi twarz!
Cóż, nie na darmo nazywają go packą na muchy.
Zawodnik na zewnętrznej musi zbić biegacza. Ja znam się na rzucaniu. Byłem miotaczem.
Wiem, dziewięćdziesiąt dwa zwycięstwa w ciągu pięciu lat.
Skąd ty to wiesz? I to dziewczyna.
Och, to długa historia, babe.
Hmm, tak myślę. Po pierwsze, musisz się nauczyć właściwego chwytu. Kiedy biegacz chce zdobyć bazę, ty go zbijasz.
Uważajcie, uważajcie! Zdobędę punkt, zdobędę punkt, zdobędę...
O! Bronko, a co ty tutaj robisz?
Musisz jej poprawić kondycję. Tutaj nie chodzi tylko o w miarę precyzyjne rzucanie i łapanie piłki.
Wszystko opiera się na dobrej kondycji.
Mylisz się. Najważniejsza w sporcie jest gracja oraz precyzja i współpraca.
Nie, nie, nie! Najważniejsza w grze jest siła.
On przynajmniej mnie nie męczył.
Siła jest rzeczywiście ważna, ale bardziej liczy się piękno i zwinność.
Posłuchaj mnie, bo ja wiem o sporcie więcej niż ta cała banda błaznów.
Nie, nie, nie.
Mylisz się! Najważniejsza w sporcie jest gracja.
Tylko kondycja, słyszysz? Tylko kondycja.
Cisza! Nie potrzebuję was! A teraz wszyscy precz stąd!
Dobrze, Kat, ale gdybyś czegoś chciała, daj taki znak.
Mówiłam do wszystkich.
A, ale...
O nie, nie wytrzymam. Amber ciągle rzuca na aut.
Potrzebna ci moja pomoc, Kat?
Wolałabym dobry rzut.
Wiesz, bo te buty nie tylko mi się podobają, ale chcę je mieć.
Dobra, po meczu po nie pojedziemy, ale teraz kolejny aut.
O tak, zapomniałam. To pa!
No rusz się! Ofiara! Niech jej ktoś pomoże!
No dobra.
Spójrz na tę ofiarę.
Dokładnie słodką plamką na kiju.
Nie chcę pokazywać, jaka jestem wściekła, ale...
Dobrze, postaraj się! Dobrze!
Prawie miałam!
Impet nie jest tak ważny jak siła, zwinność i piękno.
Nie, nie, nie! Wszystko opiera się na impecie!
Co się dzieje? A...
Tato, chcę mieć tutaj mojego osobistego trenera! Zaraz!
Trzymajcie się!
O! Mam ją, mam!
Świetnie! Uwaga!
Gracja jest ważniejsza od siły.
Co wy robicie?
Myślę, że to pas de deux z baletu.
Patrz na piłkę i uderzaj dokładnie słodką plamką.
Ach, ach, złamałam paznokieć.
Rzucaj! Rzucaj!
Biegnij szybciej, biegnij!
Zwinność?
Jak mogłyście dopuścić do tego?
Nie, nie!
Trzeba je zmiażdżyć.
Dzięki tobie poczułam się wreszcie naturalnie.
Chyba ponadnaturalnie.